Ze mną Grzegorz Morkis, przewodniczący Komisji Futsalu Piłki Plażowej Polskiego Związku Piłki Nożnej i w sumie dzisiaj organizator Superpucharu Polski, który rozgrywany jest w Tychach.
Dzień dobry, witam wszystkich. Na pewno organizator, bo co roku jestem <laughs> organizatorem, może jestem, jako Komisja Futsalu jesteśmy organizatorem, a dodatkowo jest, dodatkowo może inaczej, to jest tak, że ja jestem Tyszanin, jestem, stąd się wywodzę i akurat tu organizujemy dzisiaj ten, ten po raz pierwszy łączony superpuchar kobiecy i męski.
No właśnie, jesteśmy w połowie, można powiedzieć, zmagań. Znamy już zwycięzcę Superpucharu Kobiet, za chwilę mecz mężczyzn. Czy już można powiedzieć, że połączenie tych dwóch spotkań to jest dobry pomysł, czy, czy jednak lepiej by było, żeby te dwa wydarzenia były w innych terminach?
Nie, no jeżeli, jeżeli chodzi o, o połączenie tego, tych dwóch wydarzeń, tak można powiedzieć, to jest dobry pomysł. Generalnie tuż na koniec trzeba będzie podsumować i zobaczyć, czy dobrze to wypadło. No dzisiaj, znaczy, znaczy w tym momencie, w którym jesteśmy, czyli przed drugim meczem finałowym, trudno to ocenić, no, no zobaczymy. Wierzę, że będzie dobrze, wierzę, że e, ludzie, którzy tu są, e, kluby, które tu grają, też to pozytywnie ocenią i, i mam nadzieję, że kontynuacja będzie w przyszłym roku i w przyszłych latach.
Futsal kobiet to jest taka, można powiedzieć, odmiana futsalu, gdzie można powiedzieć, że się mocno zaczęła rozwijać. Postanowiono zmienić system rozgrywek i po tym pierwszym sezonie jednej grupy, jak tutaj można podsumować, czy to jest ten kierunek, który trzeba obrać, czy jednak jeszcze coś będzie tutaj modyfikowane?
Jak dobrze wiesz, dwa lata temu podjęliśmy decyzję, oczywiście po rozmowach z klubami, o tym, że będziemy robić jedną grupę Ekstraligi. Było trochę strachu, bo to, to nie ukrywam. Trochę baliśmy się tego, co się wydarzy, jak kluby przystąpią, czy, czy ktoś nam się nie, że tak powiem, wywali, generalnie zrezygnuje z rozgrywek. Zagrało jedenaście zespołów, okej, myślę, że ta liga dobrze wyglądała. Widzę też organizacyjnie, że te kluby fajnie, fajnie zaczynają funkcjonować, bo patrząc na to, że większość klubów robi transmisję live ze swoich meczy. Byłem na wręczeniu Pucharu Polski w Bielsku, byłem w Unisławiu za wicemistrzem Polski i naprawdę fajnie to wyglądało, fajne dwie imprezy, dobrze zorganizowane, więc uważam, że futsal kobiet też zasługuje na swoje dobre miejsce w futsalu.
No i można powiedzieć, że te zasługi jakoś są doceniane, bo Polski Związek Piłki Nożnej po pierwsze zwiększył nagrody, to nie tylko w futsalu kobiecym, ale też Te kluby, które występują w Ekstralidze Kobiet, otrzymały dodatkowe wsparcie i, i to być może bardziej nam ustabilizuje sytuację w tej najwyższej lidze.
No tak, spotkaliśmy się w maju z klubami Ekstraligi, rozmawialiśmy, co możemy zmienić, jak możemy jeszcze pomóc, co możemy dorzucić. Jest parę zmian regulaminowych, które kluby, o które kluby prosiły, żeby trochę bardziej uporządkować rozgrywki, a przy okazji udało się każdemu klubowi, inaczej, udało się załatwić, żeby każdy klub otrzymał po dziesięć tysięcy złotych na sezon. Oczywiście to nie jest takie proste, że oni dostaną od razu dziesięć tysięcy, tylko po każdej rundzie to jest tak samo jak w Centralnej Lidze Juniorów. Rozegrasz jedną rundę, dostajesz pięć, rozegrasz drugą rundę, dostajesz pięć. To tak, tak to wygląda. Także by ktoś nie myślał, że już od razu ktoś na dzień dobry dostaje dziesięć tysięcy złotych.
Ale chyba idąc tym krokiem możemy powolutku cieszyć się z takich małych sukcesów, bo trzeba powiedzieć, że na pewne tematy yy, no, w futsalu trzeba dojrzeć i pewne pomysły no niestety nie da się załatwić no tak na pstryknięcie palcem.
Ale to wiadoma sprawa, wiesz, Łukasz, wiesz dobrze i ty, i tak samo wiem ja, jak to działa, jak to funkcjonuje, to, to nie jest takie proste generalnie. Mamy bardzo rozbudowane rozgrywki, yy, mamy rozgrywki i futsalu, i beach soccera, i mamy rozgrywki młodzieżowe. Trochę tego jest i no, wszystkim trzeba się zaopiekować, wszystkim trzeba się e, zatroszczyć. To tak, to tak nie jest, to nie jest to takie aż łatwe, ale myślę, że w miarę, w miarę działamy i jakoś sobie dajemy radę.
Jeszcze jedna na koniec e, sprawa, zmiany w uprawnieniach futsalowych, bo to jest temat dość ciekawy. Mianowicie chyba ta ścieżka kariery będzie w Ekstranecie rozdzielona na piłkę nożną i futsal.
No tak, zgodnie z uchwałą zarządu P Z P N ona już jest rozdzielona, ale jeszcze nie jest ona w Ekstranecie rozdzielona. Musimy jeszcze chwilę poczekać. Myślę, że dokona się tego, dokona się to we wrześniu. Będzie klubom łatwiej uprawniać zawodników, zawodniczki.
Jeszcze ostatnie pytanie muszę zadać. Rekord Bielsko-Biała, Piast Gliwice. Kto tutaj będzie cieszył się? Jaki twój typ?
Myślę, że będzie iskrzyć, będzie dobry mecz. Liczę na dobry mecz, naprawdę.
Tego się trzymamy. Grzegorz Morkis, przewodniczący Komisji Futsalu Polskiego Związku Piłki Nożnej.